Odnowienie przyrzeczeń małżeńskich ma charakter duchowy. Nie jest to ponowienie przysięgi, ale odnowienie złożonej przed laty raz na zawsze przysięgi małżeńskiej. Dlatego, drodzy bracia i siostry, w dniu ślubu połączyliście się nierozerwalnym węzłem sakramentu małżeństwa. Wspólnie módlmy się do Pana Boga o dalsze łaski, błogosławieństwo dla waszego małżeństwa, o umocnienie wiary dla waszych dzieci, o umocnienie wiary dla tych wszystkich, których ewangelizujecie i do których będziecie docierać. Prośmy teraz hymnem do Ducha Świętego o te dary, które zostały zapoczątkowane w chwili zawarcia sakramentu małżeństwa.
O Stworzycielu Duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krok, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy swej. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był, i Ciebie jedno tchnienie dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen.
Drodzy małżonkowie, podajcie sobie teraz prawe dłonie i odnówcie przyrzeczenia przysięgi małżeńskiej. Czcigodni małżonkowie, zawarliście przed Bogiem sakramentalny związek małżeński, łącząc się ze sobą w Chrystusie na całe życie. Wtedy to ślubowaliście sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz trwanie we wspólnocie małżeńskiej aż do śmierci. Na znak, że coraz doskonalej chcecie wypełnić swoje święte zobowiązania. Podajcie sobie dłonie i odpowiedzcie na pytania, które wam zadam w imieniu Kościoła.
Czy chcecie coraz doskonalej miłować się wzajemnie, biorąc za wzór ofiarną miłość Chrystusa, który oddał za nas swoje życie? Czy chcecie okazywać sobie coraz głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej? Czy chcecie wspierać się wzajemnie w troskach i radościach, w zdrowiu i w chorobie, służąc sobie z serca i modląc się za siebie aż do końca waszego życia? Panie Boże i Stwórco, błogosławimy i wychwalamy Twoje imię. Na początku stworzyłeś mężczyznę i kobietę, aby mogli wejść w komunię życia i miłości. Ty również pobłogosławiłeś związki tych małżonków, aby stały się znakiem związku Chrystusa z Jego Kościołem. Spojrzyj dziś łaskawie na obecne tutaj pary. Pośród radości i trudów ich życia zachowałeś ich związek w jedności, odnów ich przymierze małżeńskie, pomnóż w nich miłość i umocnij więzi pokoju, tak aby otoczeni swoimi dziećmi mogli zawsze cieszyć się z daru Twojego błogosławieństwa. Prosimy o to uświęcenie przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.